A, już. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czołem kamraci, czekacie na nas?
Witamy kamraci, a my w trasie wracamy z Przemyśla.
Tak, niestety.
Wprawdzie lato, zima, jesień, wiosna, do Warszawy z Przemyśla droga prosta.
Ale już jeżdżą dzisiaj solanki, piaskownice, tak.
Solanki jeżdżą tak. Tak, sypią i widziano gołoleć.
I
Babę gołoleć widziano. Goła leciała.
nie.
To...
Goły policjant biegł.
Nie, jeszcze nie.
Tak. Bo on dowiedział się, że zamieci gołoleć na S17. To on zamiótł ten i...
Słuchajcie, dziękujemy wszystkim kamratom, którzy naprawdę przyjechali z bardzo daleka do Przemyśla. Na przykład z Przeworska bardzo daleko miał. Z Przeworska kamrat miał bardzo daleko.
Tak. I również dziękujemy tym, którzy mieli wyjątkowo blisko, na przykład ze Szczecina.
I bardzo blisko. Ze Szczecina.
Wiemy, że oni właśnie już do domu docierają, tak.
Docierają. Pozdrawiamy ich serdecznie. Ze Szczecina. Tak, wszystkich pozdrawiamy, bo jeszcze jest coś takiego, że do niektórych części Polski łatwiej dojechać, do niektórych trudniej. I ta Przemyśl, jak zobaczyłem, jak się ta Przemyśl, tak, jak obróciłem się i zobaczyłem, ilu nas jest, jak idzie spod pomnika na rynek, no to się normalnie wzruszyłem.
Ta Przemyśl.
I chciałem też podziękować szanownemu mistrzowi kuchni, który nam grochówkę przygotował, znakomitą,
Wybitną.
wybitną. Chciałem pozdrowić panów taksówkarzy z Przemyśla, którzy nam udostępnili swoje miejsce na to, żeby tę kuchnię postawić, bo oczywiście jakaś menda musiała donieść na nas, że my jesteśmy nielegalnie.
Miejsce. Wszystko zgłoszone, wszystko...
Tak. I policja przyjechała, sprawdziła, że wszystko legalnie i mówi, no to panowie, o co chodzi?
A i weźcie...
A my mówimy do policjantów, panowie, no, są takie mędy, które jak sobie nie zrobią krzywdy, to się źle czują.
Ta.
Bo one sobie robią krzywdę, te mędy. Za każdym donosem sobie robią krzywdę. To wszystko jest bardzo pieczołowicie monitorowane i
Na moje to są antysemici, bo ich zachowanie sprawia, że oni szkodzą Żydom polskim.
tak. Wiesz co, to są naziści też.
Antysemici na pewno.
To są na pewno naziści. Nie wiem, czy faszyści, bo wiecie, to trudno, ale naziści na pewno. I to są wrogowie ładu, wrogowie dobra, piękna i prawdy. Bo nam to wszystko policjanci powiedzieli, wiecie. My z policjantami bardzo szybko nawiązujemy relacje. Jako stary zomowiec nie mam z tym problemu.
Nie gadaj.
No co nie gadaj, no to co? Przecież normalnie się wydarzenie było legalne.
Kurwa, zaszkodzi.
Nie, wydarzenie było legalne.
Wojtek.
Nie gadaj.
Marcin, kurwa, spokojnie.
Nie, ej. Ale co rozmawiamy, to rozmawiamy.
Spokojnie.
No.
Przyszły władze miasta, pogadaliśmy sobie elegancko i najbardziej, najbardziej nas śmieszy to, wiecie, że zamiast się zająć swoim odbytem, to się zajmują nami.
Bo przylazła tam taka lewacka menda, co to na wszystkich donosi. I nawet wyszedł gościu z jednej knajpy i mówi, panie, ten to...
Na kopach go gońcie, tak.
Ta, on na balkonie flagę LGBT wiesza, a tu mu coś przeszkadza, niech spierdala, nie?
No. Marcin go pięknie spuentował, bo ponieważ po jakiś regulamin pokazywał.
Wojtek.
No co?